Kolejnym naszym gościem jest ksiądz dr Tomasz Szmurło, diecezjalny duszpasterz trzeźwości diecezji drohiczyńskiej. Księże Tomku, pierwsze pytanie. Co to w ogóle jest krucjata wyzwolenia człowieka?
No, Krucjata Wyzwolenia Człowieka jest to ruch, który powstał w ramach ruchu Światło Życie. Ruch, który zmierza do tego, aby jak najwięcej osób wychować do trzeźwości. Ten sposób wychowania do trzeźwości, myślę, że sam go też doświadczyłem, jest bardzo ciekawy, aby wychować do trzeźwości przez własną abstynencję. A więc kłania się tu całe świadectwo życia, czyli nie spożywam alkoholu, nie piję, nie podaję, w ogóle nie wchodzę w ten klimat, nie wchodzę w to, co jest związane z alkoholem, aby właśnie przez swój post, który ma to niepicie, ma też zmianę właśnie takie postu, być świadkiem tego, że można żyć, można bawić się, można przeżyć swoją młodość trzeźwą. Więc Krucjata Wyzwolenia Człowieka będzie zrzeszała w swoim gronie, w swoich szeregach tych, którzy poprzez własną abstynencję chcą przyjść z pomocą tym, którzy mają problem z alkoholem.
I rozumiem, że ksiądz podpisał taką krucjatę wyzwolenia człowieka. Jeśli tak, to już od ilu lat jest ksiądz w abstynencji?
Krucjatę Wyzwolenia Człowieka tak, oczywiście podpisałem bardzo dawno, było to w szkole najpierw podstawowej, potem w szkole średniej, a w zasadzie nie piję od 42 lat.
Czyli jakby ktoś się zastanawiał, ksiądz Tomek ma 42 lata.
Mniej więcej tak to będzie.
Księże, a czy każdy może podpisać taką krucjatę?
Taką krucjatę może podpisać każdy. Ona nie jest tylko zarezerwowana dla członków ruchu Światło Życie, natomiast ona w tym kręgu jakby jest popularyzowana, w tym kręgu ona też przynosi swoje jakieś konkretne owoce. Czyli możemy powiedzieć, że jakby formacja ruchu Światło Życie będzie między innymi zewnętrznie przejawiała się w tym, że członkowie ruchu Światło Życie na jakimś etapie formacji wchodzą w to konkretne dzieło abstynencji, dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka.
A teraz jeśli ja nie jestem KSM-owiczem, zrobimy tu cięcie.
Tak.
Mhm. Uwaga.
Nie jestem członkiem.
A jeśli ja nie jestem teraz oazowiczem, a chciałbym podpisać taką krucjatę, co muszę zrobić?
Wypełnić deklarację i żyć w abstynencji.
Czyli każdy z nas tak naprawdę może to zrobić w każdym momencie naszego życia.
Dokładnie.
Jedynie wystarczy nasza chęć, nasza wola i złożenie podpisu przy księdzu, przy jakimkolwiek od drugiej osoby jako świadku tej decyzji.
Przy jakimkolwiek kapłanie, tak, tak.
Bardzo serdecznie dziękujemy za poświęcony czas i za te słowa, które ksiądz do nas skierował.
Bardzo dziękuję.